Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, Agnieszka Wojciechowska van Heukelom jest naszym gościem, posłanka Prawa i Sprawiedliwości.
Witam serdecznie.
Pani poseł, czy już pani wie, co Karol Nawrocki otrzymał w białej kopercie od Rafała Trzaskowskiego na koniec debaty?
Nie wiem, z tego co zapamiętałam, to chyba jej nawet nie dotknął, natomiast no, dla mnie to jest taki ewidentny dowód, że Platforma jest przyzwyczajona do biegania z kopertami i wręczania kopert i to chyba tylko tak mogę skwitować. Nawiasem mówiąc, to jest oczywiście też złamanie zasad tej debaty, ponieważ była mowa, że nie przynosimy gadżetów, a ewidentnie przyniesienie czegokolwiek jest gadżetem, tak?
Ale widać było, że niektórzy kandydaci mieli te gadżety. Koperta została wręczona z takim twierdzeniem, można powiedzieć, że to ostatnia szansa i jeżeli Karol Nawrocki przeczyta, zobaczy, jak można zachować się w sposób uczciwy.
No być może Rafał Trzaskowski chciał kupić poparcie też Karola Nawrockiego, no ale oczywiście można sobie długo na ten temat żartować. No wręczenie tej koperty uważam za irracjonalne, szczególnie, że robi to przedstawiciel środowiska, które, tak jak mówię, do wręczania kopert czy przyjmowania kopert jest dość mocno przywiązany, sądząc po ilości afer korupcyjnych związanych z działaczami Platformy.
Pani poseł, czy z tej debaty coś zapamiętamy, jakiś obraz, jakieś słowa, które utkwią nam w pamięci, będziemy jednoznacznie kojarzyć z tą debatą?
Znaczy ja osobiście najbardziej z tą debatą będę kojarzyła to, że jest to realny, rzeczowy dowód w sprawie, iż żyjemy w państwie reżimowym, w którym telewizja publiczna organizująca debaty kandydatów na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej ujawnia części kandydatów te pytania przed debatą, bo wczoraj ta kwestia wypłynęła w trakcie początku tej debaty już.
Ale wie pani, że to nieprawda, że te właśnie pytania opublikowała telewizja Republika.
No ale to jakby tym lepiej świadczy o telewizji Republika, że była w stanie dotrzeć do tych pytań i że była w stanie je opublikować. To znaczy, że te pytania wyciekły. W ogóle ta cała ustawka, zachowanie prowadzącej, na którą, przypominam, większość komitetów nie chciała się zgodzić, ale prowadząca została narzucona w tej debacie. Prowadząca, która nie tylko sobie nie radziła,
Wszystkie komitety podpisały, że zgadzają się na te zasady.
ale wcześniej trwała publiczna dyskusja na ten temat, że się nie chcą zgodzić na tę prowadzącą. W efekcie komitety przystały na prowadzącą, a prowadząca i tak pokazała, że kompletnie się do tego nie nadaje. Nie tylko sposób prowadzenia,
Pani poseł, ale czasy, kiedy politycy wybierali sobie dziennikarzy, raczej już minęły.
ale też minęły czasy, mam nadzieję, że kiedyś miną, jeżeli Platforma odejdzie od władzy, to miną też czasy, w których dziennikarz zamiast stawiać pytania i kierować debatą, pozwala sobie na komentarze i na stwierdzenia, które są właściwe politykom dyskutującym w debacie, a nie dziennikarzowi.
Dziennikarka została obrażona.
Dziennikarz powinien zachować obiektywizm. Natomiast Ujawnianie swoich poglądów politycznych przez dziennikarza, a z tym mieliśmy do czynienia wczoraj, jest karygodne.
Pani poseł, pani mówi takie słowa?
Tak, ja mówię takie słowa, bo tak uważam.
Przez 8 lat to, co robiła Telewizja Polska za waszych czasów, to było obiektywne?
Największym skompromitowanym wczorajszej debaty jest Telewizja Polska. Największym skompromitowanym i największym przegranym. Udowodniono i pokazano, że Telewizja Polska pod rządami Donalda Tuska jest medium zmanipulowanym, jest medium rządowym, jest medium nieobiektywnym.
Idziemy, pani poseł, nie w tą stronę.
Przede wszystkim jest medium...
Ja absolutnie nie mogę na to nie reagować, pani poseł.
Ale przepraszam, dokończę, pani redaktor. Ale ja chciałabym tylko dokończyć, że Telewizja Polska pod rządami Donalda Tuska pokazuje, że Donald Tusk próbuje manipulować wyborami i tego dowodem była wczorajsza debata. Sposób jej prowadzenia i sposób jej przygotowania.
Pani poseł, przyszła pani do radia, została zaproszona i obraża pani media publiczne.
Ale ja chciałam powiedzieć, że wczoraj tam padały jakieś nieprawdopodobne kłamstwa, choćby z ust kandydata Rafała Trzaskowskiego. Otóż Rafał Trzaskowski powiedział, że niejaki pan Sygut, o którego pytał pan Stankowski, to ważne, bo pan Sygut jest w tej chwili szefem nielegalnie przejętej telewizji, że pan Sygut został wyrzucony przez PiS.
Przejdźmy.
Jest to nieprawdą. Pan Sygut odszedł z telewizji, zanim nastał PiS i jeszcze wziął sowitą odprawę. On i wielu innych. Więc powiem tak.
Czy ja mam przypomnieć, jakie pieniądze zarobili poprzedni kierownicy telewizji?
Kłamstwa ze strony kandydata w trakcie debaty.
To były miliony złotych. Poza tym legalność władz Telewizji Polskiej potwierdził sąd.
Ale to też były miliony złotych.
Pani poseł, przejdźmy do debaty, bo naprawdę szkoda czasu.
No ja właśnie mówię o debacie zmanipulowanej.
Chciałam zapytać, debata była po to, byśmy poznali kandydatów lepiej. Czy to się udało? Czy dowiedziała się pani o kandydatach czegoś nowego, ciekawego?
Ja niespecjalnie dowiedziałam się czegoś nowego. Można było wyraźnie wyczuć polaryzację, to znaczy widać było, kto jest w obozie rządzącym. To oczywiście mówię o Rafale Trzaskowskim, Szymonie Hołowni i Magdalenie Biejat. To jakby się jawiła ta trójka jakby jako obóz rządzący. Cała reszta tych mniejszych kandydatów, mówiąc mniejszych, mam na myśli mniejsze poparcie, nie umniejszając osobom. Cała reszta faktycznie wydaje się być niezależna i od układu rządzącego, i tutaj od tych wzajemnych kontrowersji Platforma PiS. Sam Sławomir Mentzen widać lekko chyba zdał sobie sprawę z faktu, iż takie bezceremonialne atakowanie Prawa i Sprawiedliwości.
A dlaczego Sławomir Mentzen tak zmienił front i zaczął atakować Karola Nawrockiego w tej chwili bezpardonowo?
Myślę, że po prostu jest to zwykła korzyść polityczna, że myślał, poczuł pewne mięso i myślał, że na tym się jakoś wyżywi i wypasie. Natomiast oczywiście, że się na tym nie wypasie. A cała ta dęta afera z tym mieszkaniem, akurat kto jak kto, ale ja, zajmująca się tyle lat ochroną praw lokatorów i walką z czyścicielami, naprawdę z oburzeniem patrzę na tą narrację. Państwo nie odróżniacie dożywocia od służebności dożywotniej, co ma swoje konsekwencje w ogóle prawne i formalne. Państwo nie odróżniacie przejęcia od nieprzejęcia. Nie nastąpiło przejęcie mieszkania, bo to mieszkanie nigdy nie zostało do tej pory jeszcze przez Karola Nawrockiego przejęte, mimo iż formalnie jest jego własnością. Państwo podstawowych pojęć w języku polskim i prawnym nie odróżniacie.
Ale wie pani poseł, co rozróżniamy? Jeżeli ktoś mówi, że zapłacił 120 tysięcy za mieszkanie, a nie ma na to żadnych dowodów.
Matematyka jest nauką ścisłą. Pani redaktor,
A jest w akcie notarialnym, pani poseł, wyraźnie napisane, że kwota została w całości zapłacona, a potem sam kandydat tłumaczy, że tak nie było, że to była suma w kilku częściach, bo gdyby została zapłacona, to zagrażało to życiu i zdrowiu owego seniora.
proszę wysłuchać. Ale ten przekaz dnia już znamy. Ale ten przekaz dnia już znamy. To teraz proszę posłuchać, jak jest.
No ale to kandydat sam tak mówił.
Ale teraz proszę, proszę posłuchać, jak jest. Proszę tu zaprosić ekspertów do spraw nieruchomości czy notariuszy, z którymi ja też rozmawiam. Przecież państwo się...
Ja pamiętam słowa samego kandydata.
Dobrze, państwo się ośmieszacie. Po pierwsze, matematyka jest nauką ścisłą. 12 lat opłat po 12 miesięcy. Plus jeszcze 10% kwoty za mieszkanie, które notabene, państwo właśnie nie odróżniacie.
To nie jest 120 tysięcy. Właściciel płaci czynsz, pani poseł.
Ale przepraszam pana bardzo, panią bardzo, zanim był właścicielem, też już płacił. Pomagał temu człowiekowi realnie. Ten człowiek nigdy w życiu by tego mieszkania nie wykupił, to po pierwsze. Więc mówienie o tym, że coś było czyjąś własnością,
A w czym pomógł pani poseł? Może to najważniejsze pani Przejmując od niego mieszkanie?
uchronił człowieka przed bezdomnością. Gdyby mieszkał ten człowiek u Hanny Zdanowskiej, po 3 miesiącach zostałaby zerwana umowa na mieszkanie z miastem, następnie zostałaby wszczęta procedura eksmisyjna i pan by wylądował albo w lokalu zastępczym, albo w lokalu socjalnym, albo pod mostem.
Mówi pani, że uchronił przed bezdomnością. Mówi pani,
A raczej obstawiam, że pod mostem, sądząc po tym, jakie przygody miał ten pan w sensie z własną dysfunkcją.
że uchronił przed bezdomnością, a w tej chwili pan Jerzy ma jakieś mieszkanie? Jest właścicielem jakiegoś mieszkania?
W tej chwili pan Jerzy jest pensjonariuszem DPS-u.
No właśnie, czyli nie ma żadnego mieszkania.
No ale formalnie pan Jerzy, gdyby chciał, to może wrócić do tego mieszkania, tak.
Jest właścicielem jakiegoś mieszkania. Pan Jerzy? W jaki sposób?
No w taki, że jeszcze nigdy Karol Nawrocki nie zrobił użytku z własnej własności. No to jest właśnie coś, czego państwo nie rozumiecie. Podobnie jak państwo nie rozumiecie tego, że akurat ostatnimi osobami, które mogą mówić o prawach lokatorów, są osoby pokroju Rafała Trzaskowskiego. Marszałkowska 66. Mówi to coś pani? 40 rodzin wykwaterowanych, 40 rodzin wykwaterowanych.
Tak, mówi mi to coś. Z kamienicy, która się waliła, pani poseł, i wszyscy lokatorzy,
Nie, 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 pod pretekstem remontu. Ten sam numer, który robi Hanna Zdanowska w Łodzi. Wykwaterowani pod pretekstem rewitalizacji nie wracają.
i wszyscy lokatorzy dostali mieszkania komunalne, a
Nie wracają. Ja rozmawiałam z tymi lokatorami w przeciwieństwie do pani. Oni zostali wykwaterowani, część na przykład gdzieś tam w Piasecznie, w jakichś innych miejscach. Cały czas liczyli na to, że wrócą do tej kamienicy. Do kamienicy nie wrócą, bo tam przychodzi patodeweloper. Kto daje pieniądze na kampanię wyborcze Platformy Obywatelskiej?
ta kamienica nie bardzo nadawała się już na zamieszkanie, a duże rodziny dostały nawet dwa komunalne mieszkania.
Patodeweloperka. A jak jest w Łodzi?
Pani poseł, jeszcze panią chciałam zapytać.
To dlaczego ci lokatorzy przychodzą i skarżą? Dlaczego ci lokatorzy się skarżą? Ja z nimi rozmawiałam w Warszawie, pani pewnie z nimi nie rozmawiała.
Nie rozmawiałam, to prawda.
A ja rozmawiałam i ci lokatorzy mają straszne pretensje. Zostali podstępnie wyprowadzeni z kamienicy pod pretekstem remontu. To jest dopiero oszustwo. Powiem tak, Rafał Trzaskowski z racji tej, że był u boku Hanny Gdy szalała dzika reprywatyzacja w Warszawie, jest ostatnią osobą, która ma prawo mówić o tych kwestiach, ponieważ to jest człowiek umoczony z racji swojej bytności u boku Hanny Gronkiewicz-Waltz. Za czasów, kiedy zamordowano Jolantę Brzeską i szalała dzika reprywatyzacja w Warszawie, umoczony w sprawę dzikiej reprywatyzacji, w sprawę patodeweloperki.
Pani poseł, nie uda się, pani przykleić pani Brzeskiej do Rafała Trzaskowskiego. Proszę powiedzieć, czy pani zdaniem ta debata coś zmieni w ogólnych sondażach, czyli niektórych skłoni do zagłosowania na kandydatów, a wcześniej się wahali, jak pani sądzi?
Ależ uda się bardzo łatwo. Sądząc po dzisiejszych sondażach, na przykład sondażu Wprost, wygrał debatę Karol Nawrocki. Mam nadzieję, że część ludzi również widząc wczoraj te dziwne podrygi Rafała Trzaskowskiego, który znów był pobudzony, niespokojny, trzepotał jak kurczak na wietrze. W porównaniu ze statecznym i poważnym Karolem Nawrockim wypadał naprawdę tragicznie, więc myślę, że w oczach wielu widzów i wielu telewidzów, którzy to oglądali, mogą sobie wyobrazić, jak wyglądałaby prezydentura Rafała Trzaskowskiego i mam nadzieję, że nigdy na niego nie zagłosują.
I jeszcze jedno pytanie, pani poseł, czy był jakiś wywiad, rozmowa z panią, w której nie obraziła pani nikogo?
Mnóstwo, pani redaktor, pytanie uznaję za retoryczne, ale powiem pani tak. Zapraszam mnie pani, żebym wyraziła swój pogląd. Skończyły się czasy, że dziennikarz nakazuje politykowi, co ma mówić, albo wkłada w jego usta czyjeś słowa. Ja sobie nie pozwolę manipulować swoimi wypowiedziami. Mówię to, co myślę, mówię to, co uważam. Zostałam po to zaproszona, żeby wygłosić te poglądy. Uważam, że Rafał Trzaskowski jest najgorszym z możliwych kandydatów na prezydenta Polski.
Wygłaszanie poglądów nie zawsze oznacza obrażanie.
I to nie jest ale to nie jest obraza. A gdzie pani wyczuła obrazę? Proszę podać przykład.
Proszę odsłuchać rozmowę, którą przeprowadziłyśmy.
Porównanie, że ktoś trzepocze jak kurczak na wietrze, jest porównaniem obrazowym, natomiast nie jest porównaniem obraźliwym.
Agnieszka Wojciechowska van Heukelom, posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu, do usłyszenia.